Witam, dzień dobry. Poniedziałek, zaczynamy z samego rana. Chciałem podgonić robotę, wiecie, żeby też w końcu zacząć upychać ten motor. Pasek jest, na razie nie zakładam, wisi tylko, zaraz po kolei. Tutaj jeszcze mamy niespięte przelewy, ponieważ że chciałem Wam zakomunikować, że o, na końcu te o-ringi wiostrzy. O, złapał ostrość. Te o-ringi wymieniamy od razu. Właśnie dzisiaj przyjechały. Oczywiście nie może być tak, że jest tylko łatwo. Gdzieś po drodze zaginęła ta urwana dysza olejowa na trysku jedna. Niby sprawdzałem właśnie teraz zamówienie, dobrze wszystko potwierdzone, nawet wydane. Kierowca to jakby miał, a do mnie to nie dotarło. Z kierowcą się nie mogę jakoś skontaktować. Dzwonię, nie odbiera. No trudno. Robimy to, robimy to, może w międzyczasie się odezwie. Plan jest taki, żeby to już wszystko pozamykać, spiąć silnik ze skrzynią, no i w końcu w budę. Słuchajcie, wracając do tematu nagrywania, no muszę uszanować Waszą decyzję, znaczy muszę, oczywiście żartuję, bo tam w zasadzie chodzi o to pytanie, tak, czy coś polecacie, czy zmieniać, nie zmieniać, no w większości pasuje. W sumie może i macie rację, bo to w sumie nie, jak ktoś słusznie zauważył, nie Hollywood. Chodzi o to, żeby było widać, żeby było co w ogóle pokazać. Natomiast ten sprzęt do nagrywania, jakąś kamerkę sportową chciałbym kupić, może nie tyle ze względu, bo zawsze coś pewnie będzie nie tak, jak będzie dźwięk nie tak, jak to będzie obraz znów nie tak, to będzie podświatło, to będzie coś tam. Ale no, zależałoby mi na tym, żeby na przykład no, mieć ręce wolne i pokazać Wam właśnie takich większych czynności, czy coś jak się robi, czy takie ciekawsze ujęcia, w sensie, no bo z tym telefonem wpełzać gdzieś, czy tam jedną łapą coś trzymacie, to czy coś, no wiecie, o co chodzi, jedną ręką nie jest to ani bezpieczne, ani mądre, ani też nie jest takie, no jakie nie jest, no jedną ręką to nie robota, jednym słowem. No i dobra, to tyle tytułem wstępu. Zaczynamy robotę. Mam nadzieję, że to wszystko się zaraz wyjaśni z tą dyszką. Chciałem Wam tylko jeszcze pokazać, bo u nas wczoraj, o, tam mamy kanapkę, powpychałem wszystko, co stało na placu, do warsztatu, bo wczoraj była brzydka burza, w sensie brzydka była, no tak się zapowiadało, że chmury takie ołowiane szły. Bałem się, że by jakiś grad nie spadł albo coś takiego. No na szczęście udało się, przeszło wszystko jakoś łagodnie, popadało tylko, no ale mimo wszystko pod dachem to pod dachem. No i dobra, bez zbędnego gadania. Coś mi jeszcze chodzi po głowie, miałem coś Wam mówić właśnie, ale może mi się przypomni. Dobra, starość nie radość, jedziemy. Dobra, dyszka się znalazła, wszystko w miarę wróciło na swój tor. Silnik mamy pospinany, miskę mamy spiętą, rozrząd już wszystko poustawiane, także w zasadzie przy silniku tutaj więcej nie będziemy kręcić. Spinamy go zaraz ze skrzynią.
Proszę bardzo, mój stróż, anioł. No i lecimy z tematem, tak żeby to w końcu ruszyło. Kolejna sobota i kolejny dzionek spędzony przy grzebaniu w smarach. Słuchajcie, jak widzicie, mamy pospinane wszystko. No i musimy to do góry upchnąć właśnie tutaj w tą pustą przestrzeń. Miejsca tu jest nawet sporo, bo wyrwane są sanki, wszystko jest wyjęte od dołu, także ten zespół powinien nam tu wjechać bez problemu. Oczywiście przydałoby się, co by się przydało? No jakaś pomoc osoby trzeciej. Ale jak to zrobić, jak nawet drugiej nie ma? No nic, pomału będziemy to opuszczać i myślę, że sobie poradzę z tym. Pytacie mnie często, czy robię sam. Tak, robię sam. Jeśli się ktoś tutaj przed kamerą przewija czy coś, to zazwyczaj jest to jakiś znajomy albo klient. No i dobra, bez gadania, bo szkoda czasu, jedziemy z koksem. Silnik mamy już w budzie. Trzyma się w zasadzie tutaj na jednej śrubie i tutaj na trzech, także teraz można to wszystko upinać, spinać do kupy, podłączać. No i odpalać finalnie. Powoli to wszystko upinam. No i oczywiście nie może być inaczej. Wychodzą takie jakieś różne dziwne rzeczy. Choćby nawet tutaj mamy dolot, czyli połączenie przepływomierz turbina, przewód ssący powietrza. Tutaj mamy taki króciec, który idzie od odmy, tutaj od separatora. No i wyobraźcie sobie, no, że to było tak przyklejone na czymś. Pewnie na jakimś kleju. Po prostu ten króciec utrzymał się na słowo honoru. Muszę coś z tym zrobić. Patrzcie się, wszystko upchnięte. Ten przewód mi się udało tam zespawać. Sorry, nie nagrałem. To jeszcze wszystko będziemy oczywiście na swoje miejsce upinać. Te spinki, to wszystko. Natomiast na chwilę obecną, co najbardziej mnie interesuje, silnik ma podłączone to, co do życia mu jest potrzebne, czyli tam prąd, paliwo, czujniki. Mam nadzieję, że wszystkie, to się zaraz okaże. No i co? I będziemy pierwszy start zaraz robić. Mam wykręcone świeczki z niego, tak żeby tej kompresji na razie nie było. W celu, żeby nam się po prostu najzwyczajniej układ szybciej odpowietrzył. Nie ma sensu męczyć rozrusznika. A te świeczki są tutaj bardzo łatwo dostępne, więc 4 świece wykręcone. Nie będzie miał kompresji, będzie łatwo nam przerzucał. No i co? Olej zalany do silnika. Paliwo ma podpięte, układ przepompowany wstępnie. Tutaj mamy jeszcze rurki popuszczone. Na razie niech sobie pompa wypchnie. Lecimy, zobaczymy, czy zakręci w ogóle. No i dobra, karta na miejscu.
Dobra, w porządku, zostawiamy to. Idziemy zobaczyć, czy się paliwo pokazało na przewodach. Tak, paliwo już tutaj spod króćców zaczyna się wydobywać, więc dokręcamy jeszcze raz już z zakręconymi wtryskami i odpał. No to jeszcze raz, tym razem już z wtryskami. O, zaczyna się mgiełka pokazywać. Nie wiem, czy widzicie. Ja już widzę, że zaczynają wtryskiwacze podawać. Jeszcze raz. Dobra. Wystarczy. Idziemy wkręcać świecę. Wszystko pospinane. Lecimy. Słuchajcie, czyżby odpalił? No tak. Idziemy zobaczyć, co się dzieje. Jak widzicie, pracuje. Oczywiście jest bez płynu. Zaraz gasimy, patrzymy, czy nie ma wycieków. Ale jak widzicie, idzie bardzo, bardzo równiutko. Bardzo cicho. Wydechu nie ma jeszcze, nie? Bo katalizator leży gdzieś tam na boku. A tym razem z podłączonym już wydechem. Jeszcze silnik, słuchajcie, trzyma się tylko na dwóch poduszkach, więc siłą rzeczy się troszkę buja, ale chodzi normalnie. Dobra, gasimy. No słuchajcie, wygląda to nieźle. Odpowietrzyłem właśnie sprzęgło, więc tutaj jakieś takie wypociny to są z tego patentu. To swoją drogą ktoś wymyślił, licząc pewnie na to, że za którymś razem się urwie przy odpowietrzeniu. Mi się udało akurat, więc to, co tu kropla wisi, to z płynu. Silnik na chwilę obecną jest wszystko, wszystko suche. Tam jeszcze z góry raz będziemy to czyścić, ale to mniejsza o to. Jest jeszcze masa roboty, samo podwieszenie zawieszenia, tych wszystkich kabli poupinanie, poubieranie w te plastiki. Także na pewno jeszcze tutaj trochę czasu spędzę. Ostatnio mnie ktoś pytał, czy się denerwuję odpalając taki silnik pierwszy raz po remoncie, czy jeszcze się denerwuję, w sensie po iluś tam latach.
Powiem Wam, że denerwuję się, im bardziej jestem świadomy, tym bardziej się denerwuję, czy jest czasem chyba jeszcze gorzej, będąc świadomy, ile rzeczy może pójść nie tak. Bo co by się nie stało, jakby się ta historia nie skończyła, no to Wam się to na łeb zwali i to nikogo nie będzie interesować, że na przykład, nie wiem, był wadliwy tłok, spuchł materiał, zatarło się, bądź też, nie wiem, majster na szlifierni pomylił się o setkę, w sensie nie to, że miał wypić jedną, a wypił dwie, czy na odwrót, tylko o na przykład tam 2 czy 3 setne milimetra wziął za mało materiału, no i coś tam się przytarło. Także to wszystko jest pierdylion rzeczy, które po prostu tu może pójść nie tak. No ale jak to mówią, jest ryzyko, jest zabawa, no coś w życiu trzeba robić. Akurat taką profesję wybrałem, więc ten stres jakby jest wpisany i nerwy. No ale jak jest dobrze, to też jest radość, nie? I wszystko jest ok. Natomiast tutaj no to sukces będziemy mogli odtrąbić, jak klient któryś raz z kolei będzie przyjeżdżał na wymianę oleju, na przykład na serwis i będzie mówił, że wszystko jest w porządku. To wtedy ok. Natomiast dzisiaj jeszcze się tutaj chwalić nie ma czym. Odpaliło, nie leje się, to by oznaczało, że w miarę dobrze to jest poskładane. Natomiast cała reszta, czy nie puści coś, czy nie zacznie kapać, czy coś się nie wytrze, czy coś się nie wysypie. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Wszystko musimy przejść. Ok. Na dzisiaj chyba już kończę tutaj. Mam jeszcze polówkę tam, hamulec z tyłu zrobić z bębnami, ale to nie będę pokazywał, bo nie ma tam żadnych ciekawych rzeczy, myślę. To widzieliście pewnie milion razy. No i co? Jeszcze masa roboty, ale myślę, że teraz już z górki. Trzymajcie się, hej.